Miłość to obecność. Dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco, drogie panie. Witam osoby, które się już stęskniły za moimi nagraniami, jak również witam te osoby, których moje treści triggerują. I jest to bardzo dobrze, bardzo dobrze też, bardzo dobry sygnał dla mnie i bardzo dobry sygnał dla Państwa, że jednak odbiór moich treści jest różnorodny, różnorodny, że to nie jest tak, że my się we wszystkim ze wszystkim zgadzamy. Ja też jak wybieram dla Państwa treści, to też sobie filtruję, tak? Pewne rzeczy albo ze mną rezonują, jeżeli ze mną rezonują, czyli jakby czuję to, tak? Czuję, że to jest moje, to wtedy automatycznie mogę się tym dzielić. Ale są rzeczy, które odrzucam, tak? Nawet dobrych takich dla mnie, takich prowadzących w moim rozwoju, to też są rzeczy, z którymi się nie zgadzam. Ale tematem dzisiejszego nagrania jest miłość to jest obecność. Ja zajmuję się głównie problemem. To znaczy tam, gdzie rzeczywiście trzeba zmian, tam, gdzie rzeczywiście ktoś widzi, że coś nie jest w 100% takie, jakie mogłoby być. I jeżeli na przykład jesteś we wspaniałym związku, masz cudowną żonę, masz wspaniałego męża, już staż jakiś kiedy waszego wspólnego życia, to to jest w ogóle piękne. To połowa moich treści, które ja tutaj mówię, nie są dla ciebie. Nie są dla ciebie. Jeżeli Państwo jesteście w związkach, w dobrych związkach, partnerskich, małżeńskich, to wy, jakby wy jedynie co potrzebujecie, to po prostu jakby no coś może takiego, żeby tak uatrakcyjnić wasz związek. I jest taka piękna medytacja, medytacja takiego oddechu, gdzie partnerzy sobie jakby dają oddech.
Że w momencie, kiedy ja oddycham, to Ty mi dajesz swój oddech. To jest taki oddech wymienny. Ja po prostu oddycham Twoim powietrzem, a Ty oddychasz moim. Proszę zobaczyć, jest takie coś w miłości, to jest na początku, kiedy kochankowie mają takie poczucie, że jak jego nie będzie przy mnie, to nic nie ma takiego sensu. Jak jej nie będzie przy mnie, to czuję, że czegoś mi brakuje w życiu. To jest tak zwana obecność. Jak kochankowie mówią sobie nawzajem, czy na przykład czują to, że nie umiem bez niego żyć, nie umiem bez niej żyć, to mówią prawdę. Bo rzeczywiście w nas są takie procesy biologiczne, chemiczne, że rzeczywiście ta druga osoba daje nam coś tą swoją obecnością, co uruchamia w nas takie właśnie poczucie takiego dopełnienia, poczucie spełnienia. To się, <clears throat> przepraszam, <clears throat> to się później <clears throat> natura, gdzieś się zachłysnęłam, <clears throat> a nie montuję, <laughs> nie montuję, przekaz idzie po prostu naturalnie. Proszę mi wybaczyć, ale muszę złapać oddech. <clears throat> I to się później normuje. To nie jest tak, że cały czas nie umiemy bez siebie żyć, tak? No realizujemy różne swoje zadania życiowe. <clears throat> Ale <clears throat> później dochodzi do takiej właśnie sytuacji, że <clears throat> no, nie umie się tutaj uspokoić. <clears throat> Że po prostu decydujemy się być razem, tak? Kiedy ty czekasz na tego swojego kochanego, na tą swoją miłość życia, tak? Aż wróci do domu. I w zasadzie <clears throat> nawet nie potrzebujemy jakichś wielkich słów, bo w takiej prawdziwej miłości to nawet nie potrzebujemy słów. <clears throat> Miłość jest spontaniczna. Proszę sobie, Państwo, którzy jesteście w związkach, proszę sobie przypomnieć moment, kiedy żeście się poznali. Jakie to były okoliczności? Nie wiem, <clears throat> przez znajomych często się poznajemy, tak? Mamy gdzieś wspólnych znajomych, się okazuje. No, poznajemy się w różnych miejscach, tak? W pracy się poznajemy też. Ile ludzi poznało się w pracy.
Niby przypadkowo gdzieś tam żeśmy wpadli na siebie, nie wiem, na ulicy, tak? Proszę zobaczyć, w jakich różnych okolicznościach się poznajemy. Miłość jest spontaniczna. Nie mogę sobie na przykład zaplanować, nie wiem, 17 grudnia 2024 roku będę zakochana, a za 2 lata o tej samej porze nie będę zakochana. No nie, my tego nie planujemy. To jest po prostu, to jest proces, tak? Także Państwo, którzy jesteście w związkach, to w ogóle rewelacja i tylko się cieszyć, tylko się cieszyć, bo dla Was obecność w ogóle osoba zakochana, osoba kochająca, to osoba, to jest po prostu coś takiego, gdzie wystarczy nam ta obecność tej drugiej osoby. To jest zupełnie, zupełnie inne zjawisko. Ja w swoich nagraniach poruszam różne problemy, tak? Problemy osób często właśnie samotnych, którzy chcą stworzyć związek. I są różne rzeczy. Tak też działa metoda uwolnienia, bo powiem Państwu, <clears throat> autorem metody uwolnienia jest dr David Hawkins. Uwolnienie polega na tym, że ja wyrażam i jestem świadoma swoich ciemnych stron. Jeżeli jestem świadoma, świadomy swoich ciemnych stron, miejsca, w których jestem słaba, to jest droga do tego, że poznaję miejsca, poznaję swoje mocne strony. Jeżeli my wyrazimy to, co jest niedobre w nas, to często jest tak, że to się w ogóle nie pojawi. Nie pojawi, bo wyrażone znika. Wyrażone znika. Tak działa metoda uwolnienia. Uwolnienia. Poznajemy się w różnych sytuacjach. Poznajemy się w różnych okolicznościach. Była taka historia, opowiadał ksiądz, no zabawne. Była para, piękny chłopak, piękna dziewczyna. Dziewczyna przyprowadziła chłopaka do domu. Oczywiście bardzo się spodobał, no taki śliczny był. No taki naprawdę buzia, normalnie mały książę.
Podobał się mamie, podobał się tacie, zaakceptowała babcia, nawet dziadek stwierdził, że naprawdę super, super, super chłopak. Ale miał jedną wadę. No niestety, ale nie był pobożny. Więc rodzina wpadła na pomysł, no to jak tutaj chłopaka teraz nawrócić? No to trzeba go wziąć na pielgrzymkę. Poszli na pielgrzymkę. Chłopakiem zainteresowało się środowisko księży. Zostawił po pielgrzymce dziewczynę i wstąpił do seminarium. Tak chłopaka nawrócili. Opowiadał to ksiądz. Była chyba tak w okolicy sierpnia, taki mem się gdzieś tam pojawił w internecie. Dziewczyna kobieta w takiej króciutkiej spódniczce trzyma lampkę wina i taki mem. Chcesz poznać dziewczynę, chcesz poznać żonę, chcesz poznać męża, to idź w pielgrzymkę. A ja bym zmieniła tego mema. Jeżeli chcesz stracić chłopaka, jeżeli chcesz stracić dziewczynę, to idź na pielgrzymkę. Dziewczyna też została sama. <clears throat> Miłość to obecność. My w ciągu całego naszego życia dążymy w rozwoju do pewnej doskonałości. I jest kilkanaście archetypów naszej osobowości. Zygmunt Freud, ja już to wspomniałam, ale to jest bardzo ważne, podzielił naszą strukturę osobowości na id, ego i superego. To nasze id, to nasze pierwotne arche, ten nasz pierwowzór. Platon, bodajże to był filozof Platon. Jak ja pomyliłam, to proszę tutaj mnie w komentarzu poprawić. Platon powiedział tak. Archetyp, pierwowzór jest doskonały. Doskonały. A wszystko to, co jest potem, to są kopie. To są kopie. Tych archetypów nie ma dużo. Nie ma dużo. Jest tam wojownik oczywiście, tak? Hunter. Jest mistyk, czyli jest archetyp mistyka. Jest oczywiście archetyp matki. Jest archetyp dziewczyny. Jest archetyp bohatera.
I my dążymy do tego wzoru pierwotnego, do tego pierwowzoru naszego, do tej jakości doskonałej. Jednym z archetypów jest archetyp kochanki. Jest archetyp kochanki. Miłość była, jest i będzie kluczową częścią naszego życia. Bo jak nie ma w nas miłości, to jak my potem mamy się realizować jako mama, jako żona, jako partnerka? Jak my mamy później te role różne wypełniać w swoim życiu, tak? Jak nam daleko od tego pierwowzoru, od tego pierwotnego wzoru naszego. A to, że jest to trudno osiągnąć, no jest to trudno osiągnąć, ale nie jest tak, że jest to niemożliwe. My korygujemy różne zachowania, korygujemy. I kobieta w archetypie kochanki, mężczyzna w archetypie kochanka potrafi kochać doskonale, doskonale. I nie ma żadnych obaw, że no bo jak miłość wygaśnie. A proszę mi powiedzieć, a na jakiej podstawie może ta miłość wygasnąć? Bywa różnie. Bywa w życiu różnie. No bo jednak z jakiegoś powodu gdzieś jesteśmy sami, tak? Mówię do osób, które są sami. Ale najpierw osoby, które są w związkach. Ja proponuję sobie zrobić takie ćwiczenie, taką praktykę. A może Państwo w ogóle to praktykujecie, ale jakby bardziej świadomie to robić, nie? Bo my dużo rzeczy robimy, ale robimy to z automatu. Robimy to po prostu na takim automacie myślowym. A to ma być taki, że ja to robię świadomie, tak? Czyli wieczorem, kiedy kładziemy się spać, tak się wtulić w tego męża, tak się wtulić w tą żonę, tak? Tak poczuć na nowo jej aksamitne, delikatne ciało. Poczuć męża, tak? Czy partnera, te męskie ciało takie piękne. No to są po prostu doświadczenia niesamowite. Dla nas, nawet dla naszego rozwoju, to jest takie ubogacające. <laughs> Wybrnęło. A jeżeli jesteś sam, jeżeli jesteś sama, to dotknij wieczorem, zanim zaśniesz. Dotknij swojego ciała. Jakie jest delikatne, jakie jest aksamitne, jaki jedwab. Jest tak delikatna skóra kobieca. Jeżeli jesteś mężczyzną, dotknij swoje piękne męskie ciało. Czym cię obdarzyła natura.
Fenomenalne, fenomenalne. Miłość jest przepięknym zjawiskiem. I czasami może zdarzyć się tak, że może nie ma tej euforii, która była na początku, tak? Nie ma tej fascynacji takiej, no bo już znamy tą topografię naszego ciała, tak? Już w ogóle ta żona, to tam już wiemy wszystko, jak tam, co tam, gdzie tam, jak wygląda, tak? Natomiast miłość to jest sfera ducha. To jest po prostu, to jest stan. To nie jest tylko fizyczność, ale fizyczność też. Zmysłowość jest ważna. To jest to, co my jakby też tracimy, no też zależy od takiej kulturze byliśmy wychowywani, tak? Ale ty zmysłowa nie możesz być. Nie, ty masz być zmysłowa. Jak najbardziej zmysłowa. Uduchowiona też, tak? Uduchowiona i zmysłowa. Uduchowiony i zmysłowy. Ale to bardziej kobieta. Bardziej kobieta wnosi tą emocjonalność. Wnosi to ciepło. Jest home i jest house, tak? A i to jest dom, i to jest dom. A mężczyzna buduje dom, ten house. A kobieta ten dom wypełnia, czyli jest ten home. Tu jakiś kwiatek, tu jakiś obraz, tu jakiś ładny obrus. Ale to są rzeczy. Kobieta wnosi ciepło. Kobieta wnosi klimat. Kobieta ociepla. Dodaje aromatu. Dodaje takiego smaku. Kant to nazywa polotem. Ale to jest ten smak. Także pamiętajmy o tym, że miłość to jest obecność. Że ja mam, nie wiem, za 15 minut przychodzi mój ukochany, tak? I co ja robię? Co jeszcze mogę zrobić, tak? Coś jeszcze tam poprawiam, tak? Cieszę się. Czy jak już później, tak? Jak już jest związek, tak? Że wraca skądś tam, nie wiem, z pracy, z jakichś innych aktywności różnych, tak? To jest miłość. Kiedy chcesz tej obecności tej drugiej osoby.
Drodzy Państwo, będę powoli <laughs> kończyć, bo po prostu patrzę też na godzinę, a chciałam wrzucić i na social media, i tu, i tu. I tak nie chcę, żeby był dłuższy niż 20 minut, także niestety, ale już lądujemy. <laughs> Lądujemy. Jeżeli pominęłam jakieś kwestie, do tematu wrócimy. Także było mi niezmiernie miło. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego nagrania i zapraszam oczywiście na moje konsultacje, bo jednak każdy z Państwa jest inny. Tu są ogólniki takie, jednak ogólniki, a każdy z nas jest inny. Pozdrawiam serdecznie. Pa!